Czy zwodociągowania i zwodociągowania, nie czy, całej gminy Jabłonna, bo my również się o to domagamy. Ja mieszkam tutaj na tym terenie dziesięć lat i na prawie każdym zebraniu wiejskim o to wnioskuję. Więc bardzo proszę, żeby jednak podejść do tego kompleksowo, dlatego że później może się okazać, że jakby zrobimy kawałek i y, można było zrobić coś więcej, y, ale jakby nie zrobiliśmy tego od, y, od razu. Ja, ja wiem, że trudno mi to wytłumaczyć, natomiast, natomiast zdecydowanie optuję za koncepcją dla całej gminy. No i oczywiście bardzo bym wnioskowała tutaj o jednak o rozliczenie tych osób, które są za to odpowiedzialne, bo nie może tak być, że osoby, które w gminie pracują i zajmują się tymi inwestycjami, przez lata to przygotowywały, opracowywały i w mojej ocenie są odpowiedzialne w, jakiś, w jakimś stopniu za ten stan rzeczy. Nie chcę tutaj jakby ferować żadnych wyroków, ale trzeba po prostu odpytać, dlaczego tak się stało, bo nikt nie zadał też pytania, dlaczego. Szukamy winnych, ale dlaczego tak się zadziało. Oczywiście ważniejsze dla mnie jest to, żeby rozpocząć tę pracę nad, nad kanalizacją jakby nad, od nowa, czyli ta przyszłość, nie to, co się zadziało. Niezależnie od wszystkiego nie możemy jakby pozwolić na to, żeby dalej te osoby, które jednak popełniały te błędy, no, prowadziły kolejne inwestycje.
Dziękuję bardzo. Czy wszyscy Państwo już wypowiedzieli się, czy jeszcze ktoś? Bardzo proszę, pan radny Leszek Tomasz Wodzyński.
Chciałem, panie przewodniczący, zadać po prostu takie zasadnicze pytanie panu właśnie, że jesteśmy w Chotomowie, dlaczego nie została zaproszona pani wójt? Pani wójt jest z Chotomowa dawna. Pewno byśmy dowiedzieli się dużo rzeczy na niektóre pytania zadane przez państwa. To pierwsze moje pytanie, znaczy takie kwestia. A drugie, jeżeli chodzi o te wodociągowanie, to oczywiście mam pretensje do Komisji Budżetowej, drugi raz to już powtarzam, że Chotomów przeznaczył na wodociągowanie dwieście pięćdziesiąt tysięcy, wsie zachodnie sto pięćdziesiąt tysięcy, bo sobie tego, a jako wieś Jabłonna zero. A tam oczywiście w Jabłonnie kwitło kiedyś ogrodnictwo, środki chemiczne, Nawozy. Także myślę, że tu jest niewspółmiernie to podzielone zostało. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Chciałem tylko pana poinformować i wszystkich państwa, że pani Olga Munia, były wójt gminy Jabłonna, obecnie radna Rady Powiatu Legionowskiego, została zaproszona na dzisiejszą sesję. Jednocześnie bardzo chciałbym serdecznie powitać pana Zbigniewa Garbaczewskiego, radnego Powiatu Legionowskiego, który przyjął nasze zaproszenie. Ja mogę zaprosić, ale wie pan, nie mogę przyprowadzić na, na salę. No. Także jeśli chodzi, panie Tomaszu, o tę drugą kwestię, ja, ja mówiłem o tym. Dwa newralgiczne punkty w gminie Jabłonna, jeśli chodzi o wodociąg, bo to jest troszeczkę demagogii w tym wszystkim. Pan mówi o, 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 o tym, o wodzie. A dlaczego pan nie powiedział, że w gminie Jabłonna wydajemy kilkaset tysięcy, jeśli nie więcej, na budowę kanalizacji? Mamy naprawdę problem, poważny problem we wsi Chotomów, jeśli chodzi o cmentarz, i bardzo poważny problem, jeśli chodzi o wsie zachodnie, o te wysypisko śmieci, które przez kilkadziesiąt lat przyjmowało ogromną ilość odpadów. Tak naprawdę to jest bomba ekologiczna i my musimy doprowadzić wodę w najszybszym możliwym tempie do tych dwóch newralgicznych punktów i później możemy spokojnie pracować dalej nad tym. Dziękuję bardzo. Proszę.
No to jeżeli pan przewodniczący chce usłyszeć o kanalizacji, to w Jabłonnie mogę pa- Państwu powiedzieć, że jest wzdłuż Modlińskiej tylko kanalizacja, a w te wszystkie, co kilometry są w zasadzie tutaj na prezentacji, to wszystko są osiedla skanalizowane. Jeżeli chodzi o Jabłonnę, Starą Jabłonnę, to niektórzy mają dwieście trzysta metrów się do podłączenia. Wszyscy, co mają po dziesięć dwadzieścia metrów, wszyscy są popodłączani. Jeżeli ktoś ma trzysta metrów i jeszcze dwieście metrów zerwać kostkę albo coś w tym rodzaju, to są bajońskie sumy. Także jeżeli tutaj nie wejdziemy, ludzie nie wejdą po prostu w jakiś układ z bankiem, czy kredyty, czy coś, to nikt się nie podłączy. trzysta metrów, proszę Państwa, dla indywidualnych, jeżeli się dwie osoby czy trzy nie dogadają, to jest wręcz to jest nierealne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. No jest to kolejny problem, przed którym stoimy, jak pomóc mieszkańcom wsi Jabłonna, szczególnie tych w okolicach ulicy Modlińskiej. Także kto z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos w tej sprawie? Bardzo proszę. Tutaj pan, proszę.
Dzień dobry Państwu, jestem Tymrakiewicz Paweł z Chotomowa. I mam takie pytanie, dlaczego radni wójt się kłócą i nie zostawią tego, co było, a zajmą się tym, co teraz jest, czyli braku e, wspólnego biletu z Warszawy do Chotomowa Po pierwsze, bo ludzie chodzą na piechotę z Chotomowa do przystanka i z powrotem i poczekalnią w Chotomowie.
Jeśli mogę... Sekundkę. Jeśli mogę przerwać, za chwilę skończymy ten punkt, proszę pana, i mamy kolejny punkt przegłosowany. Yy, wolne wnioski. Wszystkie te wypowiedzi dotyczące innych tematów będzie można za chwileczkę, dobrze? A w tej chwili w wywiadzie, w wywiadzie kanalizacji i wodociągu, dobrze?
Dobrze, ale w tej sprawie też e, mam takie, taką propozycję, żeby ludzie zaczęli myśleć i nasi radni, i wszyscy, że to jest przyszłością, nasz, na, na, nasza przyszłość. I że jak my nie podejmiemy teraz decyzji, to później się będzie to wszystko nawarstwiało. I trzeba podjąć decyzję, żeby później nie było bałaganu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Mogę pana tylko zapewnić, że naprawdę nie ma żadnych kłótni między radą a wójtem, czy wójtami, czy pracownikami urzędu. Sądzę, że pan wójt to dokładnie.
Ja to potwierdzam, tak.
A to, że, a to, że się spieramy, to po prostu tak musi być, bo inaczej nie wybudujemy tego wszystkiego.
Różnice zdań muszą być, tak.
Także dziękujemy bardzo. Proszę bardzo.
Taką jedną uwagę, bo tu została poruszona sprawa osób z Jabłonny, które mają bardzo długi odcinek do ewentualnego podłączenia się do kanalizacji. Chciałabym, żeby Państwo radni, myśląc o takich podłączeniach, wzięli też pod uwagę osoby, które mieszkają przy drogach prywatnych. Bo to też będzie problem przy podłączaniu się. I ewentualnie mam jeszcze takie małe pytanie. Ja dalej występuję jako ta biedna mieszkanka za torami, bo widzę, że te nieszczęsne tory są wielką granicą nie do pokonania w większości projektów. I mam takie pytanie, czy jeżeli się nie da tych torów pokonać i nie da się dogadać, albo ktoś nie będzie chciał się dogadać z, z gminą ościenną, taką jaką jest Wieliszew, to czy istnieje możliwość zmiany granic naszej gminy, żebyśmy znaleźli się w Wieliszewie? Dziękuję.
Zapewne tak.
Jak, jak, mieszkańcy, jak mieszkańcy tak będą chcieli, to pewnie może tak jest, ale nie, ale pewnie nie wszyscy chcą.
Dobrze, pan, zapraszam pana, zapraszam pana, zapraszam. Dobrze, proszę państwa, jeszcze chwilka, jeszcze chwilka, dobrze?
Marian Guziak, zastępca wójta w roku dwa tysiące trzecim. Wytrzymałem w tej gminie tylko rok i dwa miesiące. To od tego zacznę. Byłem zastępcą wójta za wójta Kubalskiego. Kiedy zaproponował mi pan wójt Propozycja padła od pana wójta do mnie, że żebym podjął decyzję być zastępcą wójta, więc zastanawiałem się chyba ze dwa tygodnie, nie mogłem podjąć tej decyzji. Nie mogłem, nie mogłem podjąć tej decyzji, ponieważ wójt był bardzo młody, a ja już miałem taki już wiek sześćdziesiąt plus, ale pomyślałem sobie tak. Wójt jest młody, nigdzie nie pracował jeszcze w normalnej, normalnej pracy, tylko był y, radnym w powiecie, a ja miałem doświadczenie duże, to myślę sobie, będzie korzystał z moich doświadczeń. Okazało się, bo myśmy się w ogóle nie znali. Ja tu byłem jak gdyby wzięty z ulicy.
Dobrze, panie Marianie, ale, ale przejdźmy do meritum, dobrze?
Nie, nie, to jest to kontekst tego. Kontekst. Jeżeli pan przewodniczący chce mnie przeprosić, to ja mogę przeprosić.
Nie chcę zabrać panu głosu, tylko mówimy o kanalizacji.
No to już to teraz zacznę o kanalizacji. Był rok w dwa tysiące czwartym, trzecim i była gmina, był, golf był zadłużony o milion złotych na rzecz gminy.
No.
Było tak? No, chcę się zapytać, czy było tak? Było. No, w związku z tym podjąłem ten temat i Polski Związek Golfa chciał przejąć od Koreańczyka Parka golf. I kładł na, na stole milion złotych. Milion złotych przy budżecie, proszę Państwa, pół piętnaście milionów. Dzisiaj to byłoby cztery miliony złotych, bo budżet jest około sześćdziesiąt milionów. I wszystko było dobrze, dokąd nie przejął sprawy wójt. Rozmydliło się wszystko. To jest jedna sprawa. Druga sprawa. W urzędzie gminy były po prostu święte krowy. Tak mogę nazwać i wcale się tego nie wstydzę. W ogóle nie przyjmowali poleceń, nie wykonywali poleceń. Ja mogę nazwiskami sypać. Taka, taki był stan gminy.
Dobrze, panie, panie Marianie, my tu wszyscy bardzo prosimy, jeżeli to może w wolnych wnioskach ta wypowiedź, może w zapytaniach.
Ja tylko powiem jeszcze na koniec, tylko tyle, że w pełni akceptuję i popieram to, co powiedziała pani Domańska. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, w związku z wyczerpaniem formuły, wyczerpaniem tematu dotyczącego wodociągów, kanalizacji na terenie gminy Jabłonna, sądzę, że wszystkie te uwagi, które tutaj padły, są bardzo cenne i na pewno zostaną zapamiętane i wzięte pod uwagę. Mam nadzieję, że się spotkamy w przeciągu kilku miesięcy, może na jesieni, i będziemy potrafili już powiedzieć dużo więcej na temat przyszłości, a nie tylko na temat przeszłości naszej, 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 naszej kanalizacji wodociągów. Także w tej chwili panowie wójtowie, bardzo proszę, żebyście dopingowali swoich urzędników do, do trwałej pracy. My ze swojej strony e, będziemy współpracowali, wspierali, pomagali. I na to proponuję zakończyć ten temat. Proszę Państwa, przechodzimy do kolejnego, do kolejnego punktu, czyli do punkt cztery a, wolne wnioski i informacje. W tej chwili, proszę Państwa, zgodnie... Proszę Państwa, no nie wiem, robimy przerwę? Tak? Wolne wnioski. Dobrze, ogłasz, ogłaszamy, ogłaszamy dziesięć minut przerwy.